Bez sensu, że to resetuje, kurde, ten.
No.
Cały czas mam to samo, nie?
No. All my weapons, right?
Tak. Czy jeszcze raz spróbuję by to ustawić, bo cały czas ustawiam.
A wiesz co? Może ja to nagrałem?
Tak?
Nie wiem właśnie.
Dobra. Możemy lecieć. Operator. Kar. Nowa broń. Dobra, ja lecę na... Hmm, no właśnie, gdzie lecę? Na A? Na A chyba polecę.
Czekaj. A to ja muszę znowu zrobić my loadout.
Chociaż... O, oni na A przejmują, więc... O wow, ten już zaraz jebnie granatem w ten.
Czemu mi to się nie... nie... Why doesn't this save? A może to ja muszę save? Może ja to muszę zrobić save, Marcin.
O wow, ale jebło. Prawie zginąłem, nie? Przez ten... Przez ten pociąg prawie zginąłem, nie? O, plecy. Okej, przejmuję, przejmuję.
Okay. Ja też?
Dobra, ja, ja biorę tutaj od ich respa, od ich respa ubezpieczam.
Okej, ja tutaj I got your back, homie.
To od drugi, dobra.
Alright, mamy.
Dobra, lecimy na B. U góry jest, u góry jest koleś.
Okej.
Dobra. Lecę na B tutaj środkiem. Uważaj, mina jest. Mina jest po środku.
Dalej?
Tu, tu, tu na dole. Nie wiem teraz, gdzie on będzie.
To granat, to, to granat zrzucę, nie?
Dobra, mam snajpera. Jestem na B, jakby co. Jestem na B na dole.
Ja też.
Przejmuję. Mamy impas, mamy impas, więc ktoś to musi być.
Alright, ale... O, z tyłu tam.
O.
Na drugiej stronie... Na...
O, fuck. Czekaj, czekaj, dobra, z tyłu jeszcze mnie zabił jeden koleś, wiesz, był.
Tam dwóch jest. Jeden siedzi w krakach, a nie, w tych gandzi tam.
Mhm, tam mnie zabił tam z tyłu ten. E, tam, gdzie my weszliśmy przez dziurę, tam jest koleś. Wow, zno, za, no, nienawidzę czegoś takiego. Już, już widzę, że będzie lipa, wiesz.
Co się stało?
E, bo, what the fuck, zrespiło mnie teraz tutaj? Okej. Widzę gliniarza.
Cześć, misio, mogłem ci przypieprzyć pałą w łeb, ale stwierdziłem, że tego nie zrobię. Dobra, idę na B, idę na B.
<laughs> Ja zawsze mam nóż. Ja nie używam tych pałki. Ja używam nóż.
Ja nóż, bo wtedy pałkę znacie, bo wtedy...
No bo dostajesz właśnie te, te, te za darmo, te, te, te Christmas tree dostajesz.
Tak, tak. Dobra, czekaj. Jestem jakby co, możesz się na mnie respić. Oni są koło mnie.
Tak? Jestem, jestem.
Uważaj, uważaj, oni są koło mnie. Dobra, ja biorę tutaj od strony dziury. Albo ty bierz, bo ty jesteś w tamtą stronę skierowany.
Od strony dziury? Dziury?
Tak. Czekaj, tam jeden koleś pobiegł. Dobra, mam. Tam jest dziura, tam jest dziura w przejściu, wiesz, na, na tym.
Tak?
Tak, jak tam dalej pójdziesz?
Gdzie? Tutaj?
Nie, tam, tam, tam dalej, za plecami twoimi.
O, o, o. Dziura.
Dobra, no i tu siedzą u góry gdzieś, wiesz? Kampią sobie.
Okej.
Idę na samą górę, idę na samą górę.
Okay. To jest amunicja?
Aha. Kurwa, nie wiem, czy się wysuwać teraz. Podejrzewam, że jak wyjdę, dostanę ćwieka.
A gdzie ty jesteś? Na samej górze?
O fuck, o! Strzelali do mnie, czekaj, czekaj, ja muszę się schować na chwilę. A, fuck, jednak mnie dobił. Um, gdzie jesteś? Żyjesz?
Na C biorę. Ja zawsze, ja P T F O robię jak Tarnoś.
Czekaj, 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 C, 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 jestem, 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 uwaga. Dobra, uwaga.
Masz dużo do zajęcia. Oh shit. Tu z tyłu, tu Wow!
U, u góry są. O, fuck!
Ale widziałem, jak się zrespili. Shit.
O, fuck, nie zdążyłem się schować, nie zdążyłem się schować.
Może kontener... No, no, no. Bo za dużo ich było.
No, to jest właśnie to, że tutaj e, respisz się w środku, to jest źle zrobione cały czas. Po, podbój powinien być tak, że nie możesz się zrespić w środku respa, tylko na zewnątrz, bo e, nagle, nagle na, na plecach masz mnóstwo, masz, masz mnóstwo osób, nie?
Tak. No. I to, no, ja zgadzam się z tą. Na pewno. Ja tam idę na C znowu.
Dobra. Dorwali jednego z naszych, gdzie on, gdzie oni go dorwali? Dobra. O, to jest koleś jakiś.
Czekaj, tutaj na górę idę.
Gdzie on jest? Mam go.
Cop at the grow house.
Dobra, ja idę tędy. O, mina, mina, mina. Dobra, już nie ma miny.
Mina, mina, mina.
Spróbuję się na górę wbić, wiesz? Oni tam cały czas kampią. Na górze. Okej. Trzymaj.
Aha, ty chuju. <laughs>
Dobra.
Sorry.
O fuck. O fuck. O nie, no przecież kurwa.
Nie. No nie.
Skąd on mnie zdjął?
Police camp.
Czekaj, uważaj, na tobie się respie. Masz tam kolesia.
Aha.
Dobra, jestem. Got your back. Uważaj, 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 coś tu będzie zaraz.
No, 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 widziałem, widziałem, widziałem.
Coś tu będzie. Oni są z tamtej mańki. Czekaj, rzucę granat. Dla pewności.
Jeden jest tam. Mi się zdaje, że oni są. No tutaj.
Oh fuck, dobra, dobra.
No, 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 no. Sorry.
Zabiłeś go?
Jednego tak.
No dobra, to czekaj, to czekaj, na razie nie będę.
Tutaj z tyłu. O, ale, ale...
O, uważaj, uważaj, schowaj się, mam, mam, ammo, mam apteczkę, mam apteczkę, czekaj.
Czekam na ciebie, czekam na ciebie, czekam na ciebie. Nie, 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 ja, ja, nie, ja nie, nie jestem ranny.
Aha, dobra.
Nie, nie, tylko czekam na ciebie. O, tu helikopter jakiś leci.
Okej. A to nie, to nie przejmuj się tym.
O.
Czekaj, ja wchodzę tu do środka.
Ty gdzieś, tu ktoś jest.
Idę na górę, wiesz, idę na górę.
A, uważaj, ten, ten Polak tam, Polański, Polański.
Dobra, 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 dobra. Gdzie on jest?
Eee, teraz idzie tam do, koło tego poli, e, police car.
Czekaj, dwóch zabiłem. Dobra, czekaj, muszę, muszę się delikatnie przygotować. Coś tu strzela do mnie. What the fuck, jakiś snajper.
No tutaj nasi są tam. Nasi tam burdel robią. Co mi zabiło?
No fucking clue.
Nawzajem się z... Nie, nie. Nie wiem. <laughs>
Dobra, ja idę na B, bo widzę, że przejęli. O, nawet nie tylko B przejęli.
Okay. No, a wszystko. O, jestem z tobą.
Dobra. Idę na A. Idę na A. Mam go. Jeszcze jeden chyba tam jest. Ja są tam w kontenerze. Dobra, ktoś go pocisnął.
W kontenerze?
Dobra, dobra, ktoś go pocisnął.
Okej, okej. Okej.
Dobra, idziemy na B tutaj od środkiem, środkiem idziemy.
Okej, od razu.
Środkiem tutaj.
W środku? Okej. Dołem.
Dobra, biorę lewą. Okej, nie ma z lewej, z lewej nikogo nie ma.
Okej.
Dobra, ale jestem na środku, jestem.
Jesteś, to, to jesteśmy tutaj. Okej.
Tak, jesteśmy na B, jesteśmy na środku, no. Mam nadzieję, że nam się na, na plecach.
Tam daję, rzucam granat.
Czekaj, gdzie ty jesteś tam? Dobra, idę do ciebie. Ty będziesz jedną ubezpieczał, ja drugą. Dobra, ja twoje plecy mam. Mam twoje plecy.
Okej, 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 dzięki. Tutaj ktoś, ktoś tutaj był. Okej, ja tędy idę.
Dobra, dobra. Idę za tobą.
Okej. Ja od razu. O, uważaj, mina. Mina i tam, o, tam ktoś jest.
Czekaj.
Shit. O, tam dużo ich jest. Za tą, za tą miną. O, shit.
O, koleś wbiegł na tą minetę centralnie, nie?
No, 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 no. <laughs> Jaki idiot.
Następny, ty, następny. O, dobra, ten ospiżył, nie?
Załatwili go. Alright. Idziemy.
Czekaj, ktoś za nami biegnie? Nie. A nam przejmują cały czas. Dobra, idziecie do góry.
Ja biorę C.
Ops. C, dobra. Ja pójdę od drugiej strony. A, fuck, zabił mnie.
Respię się na tobie, uważaj. O, czekaj, czekaj, czekaj. A.
O, o, to się. No, dwóch tam jest. Tak?
Dobra, ja nawet... Tak, tak. Dobra, ja się respię na, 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 na respie, na, na spawnie tym, tym oryginalnym, bo jesteśmy koło autobusu wtedy, wiesz?
Gadam ja. Okej, to ja z tobą idę. Okej.
W autobusie jest koleś w ogóle. O, właśnie wyrwał, właśnie wyrwał.
Okej. Okej.
U góry na tych są. Uważaj, tam będzie manki, tam będzie koleś.
Dwóch. Jednego zabiłem.
Dobra, masz apteczkę, masz apteczkę.
Dzięki, dzięki. Tutaj dwóch jest.
Widzę go, widzę go. Tutaj też.
O, dwóch. Za dużo ich mamy, za dużo, za dużo, za dużo jest.
Aj, fuck, zabiłem go, zabiłem. Ja zabiłem tego jednego, Polańskiego zabiłem.
Okej. Bo za dużo ich było.
Ale przejęliśmy chyba, chyba przejęliśmy ten cel.
Ale za dużo ich, wiesz, tam jedny z jednej strony.
Nie, jeszcze nie przejęliśmy. Na, da, resp się na tym, na, na naszym spawnie. O, oryginalnym.
Okej. Okej.
Fuck, teraz nas gdzie indziej zrespiło. What the fuck, bo jakieś zryte te spawny są.
Nie wiem, ja nie wiem, jak to działa właśnie.
A tracimy zaś, kurwa. Ale dobra, lecimy, ja już jestem w połowie drogi.
No.
Dobra. Wiesz co, ja idę bardziej na prawą, pójdę tam w stronę tych kontenerów.
O, bo tam jest jeden. Zaznaczony jest.
O fuck, snajper!
Dwóch, dwóch.
O fuck, ale tu się działo, ty.
No, oni tam się respią właśnie. I z tyłu tam są. Jeden jest ten taki...
Ta, widzę, widzę, rzuciłem tam granat.
Z...
Mam nadzieję, że go pociśnie. Jest, mam go, mam go, mam go, mam go.
Nice. No i zajęliśmy ten punkt.
Dobra, ale B nam przejęli. Przejmują przynajmniej.
To idziemy na dół.
Idziemy na dół, no. Tędy, nie? Tu przejście jest.
Pewnie. Ale uważaj na te miny tutaj.
No pat, patrzę, patrzę, rozglądam się. Na razie nic nie widzę. Dobra, jestem. Biorę prawą.
Okej, okej. A ja idę prosto.
Dobra. Jestem na prawej.
Ja idę tam, gdzie normalnie jesteśmy, tam wiesz.
Dobra, to idę do ciebie.
Okej.
To to jest koleś. Dobra, mam go, mam go, mam go.
Gdzie, gdzie, gdzie? Z tyłu? Okej, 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 okej.
Manki, za tobą, za plecami będziesz miał. Masz go?
To jednego mam, a drugiego nie.
A zabili cię? Nie. Żyjesz.
Nie. Hardkorowy.
Czekaj, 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 już się respię. Dobra, zrespię się na C. Zrespię się na C, bo oni przejmują.
Okej. Okej. Okay. Tam. We're losing territory.
Cholera, oni tu są.
Mazel tov, bitch.
Są przy tym, przy, są w autobusie, są w autobusie.
Okay, jednego załatwiłem. Ale bierzemy.
To jeszcze jeden to jest.
Okej, mam drugiego. Polański, masz tutaj T-Baga.
Czy leżę na glebie, wiesz? Leżę na glebie, bo nie wiem, czy... czy... O, wow, dobra. Jakby co, mam apteczkę tutaj, jak chcesz. Bo widzę, że tam ranny trochę jesteś.
Eee, gdzie ty jesteś?
Tu, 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 tu.
Dawaj, dawaj.
Masz.
Okej, fajnie.
Masz, dobra, do, już to rzuciłem.
O.
<laughs> Dobra.
Okej. Dzięki.
O, są na swoim respie. Gdzieś. O, ktoś na minę się tam wjebał. Dobra, a biorą.
Wow, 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 tu na górze tam...
O, tam jest. Czekaj, czekaj, oni są tutaj w wejściu.
A?
O, tak, bo widzę, że ktoś zginął tutaj.
Tutaj? Nie, tutaj, tutaj, patrzcie. O, tutaj masz. Jednego mam. Oni są na górze tam. Snajpią.
Dobra, mam jednego.
A to jadę na drabinę. Na pewno dostanę w głowę, ale...
Dobra, snajpią, snajpią. Czekaj, czekaj, bo tu można się nadzieć na te. Tu nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma.
Nie ma nic.
Ale ktoś tam był, ktoś tam był, ktoś tam był, Majki, widziałem kogoś.
No, no, na pewno, na pewno są, ale nie...
Dobra, nie ma.
Nie tutaj. O, tutaj widzę jednego.
Jest, są.
Nie ma go.
Dobra, pocisnęli go.
Czy nie wiem, czy strzelałem w mojego. Naszego.
Dobra, mam następnego. Na A będą się respić, idziemy. Wa, kurwa, Maki!
Aha, aha.
O, fuck, ko, ko, no, koło schodów, koło schodów, koło wjazdu tutaj.
Gdzie, gdzie, gdzie z tyłu? Tutaj.
Ale go pocisnęli.
O, no, no, ktoś mi tutaj pomógł.
Bo skoczyłem akurat i dwóch kolesi przede mną stało, wiesz?
<laughs>
Czekaj, no. Respię się na tobie.
Okej. Okej.
Nie, nie widzę tu nikogo.
Good job locking it down, boys, powiedział.
Good job. Dobra, oni będą się respić teraz na, na C. O, właśnie, są. Zresztą C przejmują teraz. Albo próbują przynajmniej.
Uzi to jest świetna rzecz. Co oni robią tutaj?
O, fuck, mało brakowało, by mnie udupili.
Polański, masz takie... Masz takie coś.
<laughs> T-baga mu zrobiłeś.
No, czemu nie?
Why?
Tak kampili, tak kampili przed, przez te trzy cztery gry.
O.
O, skąd to dostałem?
Nie wiem, nikogo nie widzę. Tu jestem w autobusie, jakby co.
O, to te, tak?
Tak. Nie, nie widzę, gdzie oni są. A, masz ten! Nie masz apteczki.
No, no, wziąłem, wziąłem, wziąłem właśnie na ciebie.
Tam kolesie idą.
Dzięki. O, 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 z tyłu, z tyłu, z tyłu.
O, wow, Polańskiego pocisnę.
Maltadon jakiś.
Dobra, mam tego.
Okej. Srebrny mam.
No, są na tym... Dobra, oni się wbili do góry, do góry się wbili, wiesz?
Znowu tam? Okej.
No, jeden jest na naszym poziomie, jeden jest na naszym poziomie.
Okej, okej.
Zaraz zobaczymy.
O, fuck!
Resp?
O, fuck. O, tak z respa, wiesz, bo ja chciałem tam naokoło biec, a oni z respa, z respa po prostu mi wybiegło trzech kolesi. No jeszcze snajper mnie z boku pocisnął. B próbują przejąć, ale nie dają rady, widzę. Gdzie ty jesteś? C na C, ja się na C zrespię.
Aha. Na co się respi?
Ta, bo oni na C mają respa, wiesz?
Okej. Okay. Gdzie idziemy? Tędy.
C tracimy, ty. Nie, A, nie, A, przepraszam.
C? A, mówię, że ty jesteś na C.
B i B i A nam biorą jakimś cudem.
Okej, to idź, wiesz co? Po, chodź, idziemy na, to, na schody.
Na B.
Znaczy, nie, ty jeszcze nie jesteś.
Dobra, ja lecę na B. Lecę na B. Widzę kolesia nawet.
Gdzie oni się respią, że tak mnie zabijają?
Dobra, jednego mam.
No bo oni mają to samo, co, co my, takie... Hmm. Taki resp byle gdzie mają. Okej, to ja z tobą idę teraz.
Dobra. Jestem na A jakby co, za chwilę.
Okej, jest to, jest to.
Przechodzę przejściem, przechodzę przejściem.
Okej.
Dobra, idę tutaj z lewej, idę z lewej, bo widzę. Plecy, ale jakby mu plecy zrobił.
Okay.
O, ktoś do was napiżdża.
Dawaj, nóż. Dostał w szyję i już.
Gorzej! Respią się od wagonów, od wagonów się respią, od wagonów, od wagonów się respią.
No, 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 widzę, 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 strzelam do nich, ale...
I z tyłu, z tyłu, plecy, plecy, plecy.
Plecy?
Plecy, plecy, tam gdzie zabiliśmy ich na początku.
Okej, okej. Nie, nie, za, mi się zdaje... O nie, nie, dalej żyje. Czekaj.
Dobra.
O, ale dostał.
Ja właśnie granat mu podrzuciłem, bo widziałem, że on tam siedzi.
<laughs> Właśnie, no. <laughs> Jacek granat.
Uuu, o mało brakowało, bym zginął, wiesz?
Widziałem tylko ciało, jak lalka wyleciała w powietrze.
Dobra, szybkie celowanie weźmiemy. A, bo oni pobiegli naokoło, wiesz? Oni z respa wybiegli w prawą stronę od razu. Ta, tam z respa oni mogą w prawą stronę od razu biec. Mhm.
Okej. Bo oni mają takie dziwne respy teraz.
To jest to. What the fuck? Koleś koło mnie przebiegł, ty. Nie zauważył mnie.
Nie ogary.
Masz go? Masz go.
Co się tutaj dzieje? No, idziemy dalej.
A, fuck. To idzie ten. Idzie po schodkach, ale zabiją go chyba. Nie, nie zabiją go. O, pa, po, podniósł mnie. Dziękuję.
Tutaj można tutaj też pójść?
To jest koleś. No nie, ci go pocisnęli.
Okej. Mam taki przy, przytłumiony dźwięk teraz, wiesz? Bo zginąłem, koleś mnie, tak, koleś mnie podniósł i cały czas mam taki, jakbym...
Tak? O, taki, ja wiem co. No. Jakiś był głuchy, ale nie.
O, no A, tak, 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 przeli nam A tak w ogóle, nie?
Czekaj, gdzie ja jestem? Gdzie ja idę? A nam przyjęli? Okej, to ja od tyłu idę.
Idę właśnie na A. Zaznaczę, zaznaczyłem kolesia. Tu jest koleś. Dobra. Nie widzę tu nikogo więcej.
Dobra.
Cały czas mam te, cały czas mam taki, taki ten dźwięk, wiesz?
P T F O robimy.
Przytłumiony.
Co tu mi...
Będą szli od, chyba od tego, wiesz? Od swojego respa zaś.
Okej.
Mhm. Idą chyba od swojego respa. Ja. No jest tam koleś.
Czy to dalej grają, czy, czy to tak mi się zdaje, że...
A, nie wiem, czegoś szczerze ci powiem. A, coraz mniej ludzi jest, coraz mniej ludzi jest.
O. O, ktoś go zabił.
U góry są chyba, u góry są.
Coraz mniej ludzi.
Wbili się na górę, wiesz?
Mhm. Marcin, ty masz czterdzieści osiem dziesięć.
Mhm. To jest zemsta za, za, za taką grę, no po prostu, wiesz, no.
<laughs> No, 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 no. Ja się zgadzam. Ja się zgadzam.
Przy plantacji zioła zginął koleś. Mam cię. A, nie zdążyłem. Idą od strony A chyba.
God damn it, man down.
Aha. O, snajper jakiś. Próbował mnie udupić.
Już słyszę muzykę, to znaczy, że...
O, fuck. A, jest. W końcu zginąłem. Polański mnie zabił.
Polański.
Niech idzie molestować inne dzieci. O, właśnie dostał.
Roman Polanski.
Dostał za molestowanie dzieci właśnie. Ćwieka.
Roman Polanski to jest to, no.
O, normalny dźwięk w końcu. Masz go? Masz tego kolesia?
Tak.
No okej.
Muszę mu dać T-baga. Tylko za, za nic, tylko został T-baga.
Ale granat, o szkoda, nie? Hmm. Bo, bo na końcu jeszcze granat rzuciłem, akurat dwóch kolesi wyleciało.
No, to jest najlepsze, jak dostaniesz taki multi-kill, wiesz.
Tak, tak. No i...
Ale tutaj granaty były takie, no, no.
Dobre. Akurat. Takie akurat ja ci powiem, że były tutaj. cztery na, trzy na, dwa na, jeden. Bardzo ładnie.
No, G G, bro.
G G.
O, pięćdziesiąt, miałem. <laughs> Dostałeś pięćdziesiąt bomb.
No.